Jesteście gotowi na wiadomość, która może realnie zmienić codzienne życie wielu polskich seniorów? Od 1 stycznia ZUS wprowadza podwyżki emerytur, a największe wsparcie mają otrzymać najstarsi emeryci. To nie jest suchy komunikat, który przelatuje gdzieś między nagłówkami. To decyzja, która dotyka portfeli, bezpieczeństwa i poczucia stabilności ludzi, którzy przez całe życie pracowali, budowali ten kraj i zasługują na to, by wreszcie czuć, że państwo naprawdę ich dostrzega. Dla wielu to może oznaczać spokojniejszy oddech przy planowaniu wydatków, mniej stresu przy rachunkach i większą pewność jutra. Jednocześnie pojawia się wiele pytań. Kto dokładnie skorzysta najbardziej, jakie są zasady, ile można zyskać i jak ta decyzja przełoży się na realne życie, nie tylko na papierowe obietnice. Właśnie o tym dziś porozmawiamy spokojnie, jasno i bez skomplikowanego języka urzędowego, bo każdy ma prawo wiedzieć, na czym stoi. Jeśli interesują Cię konkretne informacje, jeśli chcesz zrozumieć, co dokładnie przygotował ZUS i jak to może wpłynąć na Twoją emeryturę albo emeryturę Twoich bliskich, zostań ze mną do końca. To ważny temat, który dotyczy tysięcy rodzin w całej Polsce. A jeśli chcesz być na bieżąco z takimi informacjami, koniecznie zostaw łapkę w górę, napisz w komentarzu, co o tym myślisz i zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych aktualizacji. Zaczynamy dokładnie w tym miejscu, gdzie zakończył się nasz hook, bo to, co dzieje się od pierwszego dnia nowego roku, naprawdę wymaga spokojnego, ale jednocześnie bardzo uważnego omówienia. Wiele osób słyszało jedynie krótką informację, że ZUS podwyższa emerytury od 1 stycznia i że największe wsparcie mają otrzymać najstarsi seniorzy, ale mało kto wie, co to dokładnie oznacza w praktyce, jakie decyzje stoją za tym ruchem i jak może to wpłynąć na codzienne życie. Dlatego chcę, aby ta część była swojego rodzaju spokojną rozmową przy stole, rozmową pełną konkretów, ale też zrozumienia, bo mówimy o sprawie, która dotyka nie liczb w tabelach, ale ludzi z ich troskami, rachunkami, potrzebami i nadziejami. Od lat wiele osób powtarza, że emerytura powinna dawać poczucie bezpieczeństwa, a nie ciągłego przeliczania każdego grosza, dlatego każda zmiana w systemie emerytalnym wywołuje emocje, pytania i nadzieję na coś lepszego. Teraz również tak jest, bo informacja o podwyżkach brzmi obiecująco, ale naturalnie rodzi też wątpliwości i oczekiwania, czy rzeczywiście będzie to realna pomoc, a nie tylko ładnie brzmiąca zapowiedź. ZUS, rządowe decyzje, waloryzacja, zmiany w świadczeniach dla wielu to trudne słowa, które kojarzą się z biurokracją i skomplikowanymi przepisami. Dlatego ważne jest, by powiedzieć to prosto, celem tych działań jest to, aby osoby, które przepracowały całe życie, nie musiały martwić się o to, czy wystarczy im na leki, jedzenie i podstawowe potrzeby. Najstarsi seniorzy, często wymagający większej opieki, większych wydatków zdrowotnych i codziennego wsparcia, mają w tej zmianie znaleźć trochę więcej oddechu. To bardzo istotne, bo w tym wieku każdy dodatkowy złoty może oznaczać mniej stresu i więcej spokoju.
Jednocześnie trzeba powiedzieć wprost, że ludzie oczekują jasności, a nie ogólnych obietnic, dlatego tak ważne jest, by zrozumieć, dlaczego właśnie ta grupa otrzyma największe wsparcie i co państwo chce w ten sposób osiągnąć. Zmiany w emeryturach nie biorą się znikąd. To efekt wielu dyskusji, analiz i presji społecznej, bo realia życia pokazują, że koszty rosną szybciej niż rosną świadczenia. Wzrost cen w sklepach, rosnące rachunki, wyższe koszty usług medycznych – to wszystko sprawia, że starsi ludzie coraz częściej muszą rezygnować z rzeczy, które kiedyś były dla nich normalne. Dlatego podwyżki emerytur mają być odpowiedzią na te wyzwania, próbą złagodzenia skutków drożyzny i poprawienia jakości życia seniorów. I choć każdy dodatek nie rozwiązuje wszystkich problemów, to jednak może sprawić, że codzienne życie stanie się choć odrobinę łatwiejsze. Warto też pamiętać, że to nie jest prezent, tylko forma wyrównania i docenienia pracy ludzi, którzy przez dziesięciolecia wpłacali swoje składki i budowali system. Wielu seniorów zastanawia się teraz, jak to dokładnie będzie wyglądać w praktyce. Czy trzeba składać jakieś wnioski, czy ZUS sam wszystko przeliczy, kiedy można spodziewać się konkretnych wypłat i czy te zmiany obejmą wszystkich w jednakowy sposób. Spokojnie, najważniejsza informacja jest taka, że proces jest przygotowany w taki sposób, aby był jak najmniej uciążliwy. Zmiany mają zostać wprowadzone automatycznie, tak aby osoby starsze nie musiały biegać po urzędach, stać w kolejkach czy martwić się, że czegoś nie dopilnowały. Cały system ma działać tak, aby nowe, wyższe świadczenia pojawiły się na kontach seniorów bez zbędnych formalności. I to jest dobra wiadomość, bo przecież w tym wieku najważniejszy jest spokój, a nie papierologia. Nie można też zapominać o emocjach, które towarzyszą takim informacjom. Dla jednych to nadzieja, dla innych ostrożny optymizm, a dla części także obawa, czy to nie jest kolejna zapowiedź, która skończy się na słowach. Dlatego tak ważne jest, by mówić o tym realistycznie. Ta zmiana nie sprawi, że nagle każdy senior stanie się bogaty, ale może sprawić, że życie będzie trochę łatwiejsze, trochę spokojniejsze i trochę bardziej przewidywalne. Może pozwolić kupić lepsze leki, pojechać do wnuków, zapłacić rachunki bez strachu i poczuć, że państwo jednak pamięta o swoich najstarszych obywatelach. A to ma ogromne znaczenie psychiczne, bo emerytura to nie tylko pieniądze, to także poczucie godności i szacunku do pracy całego życia. Warto też spojrzeć na to szerzej, bo zmiany emerytalne nigdy nie dotyczą tylko jednej grupy. Wpływają na całe rodziny. Dzieci i wnuki często wspierają finansowo swoich rodziców i dziadków, więc wyższe emerytury mogą odciążyć również młodsze pokolenia. To oznacza mniej stresu w domach, mniej napięć i więcej poczucia stabilności. Każdy, kto ma w rodzinie seniora, wie, jak trudno patrzeć na to, że osoba, która tyle zrobiła dla innych, musi teraz liczyć każdy grosz. Dlatego te zmiany budzą tak duże zainteresowanie i tak silne emocje w całym społeczeństwie.
Jednocześnie trzeba jasno powiedzieć, że te decyzje to także odpowiedź na starzenie się społeczeństwa. Coraz więcej osób przechodzi na emeryturę, żyjemy dłużej, ale też dłużej potrzebujemy wsparcia. System musi się do tego dostosować. Podwyżki emerytur, szczególne wsparcie dla najstarszych, to jeden z elementów reagowania na te wyzwania. Czy wystarczający? Czas pokaże, ale ważne, że coś się dzieje, że temat nie jest zamiatany pod dywan, tylko staje się jednym z kluczowych elementów dyskusji o przyszłości kraju. Dlatego w tym materiale chciałem przeprowadzić Cię przez całą tę sprawę w możliwie spokojny i jasny sposób. Chciałem, żebyś po obejrzeniu miał poczucie, że wiesz, co się zmienia, dlaczego się zmienia i co to może oznaczać dla Ciebie lub Twoich bliskich. Bo to nie są zmiany dla statystyk, to zmiany dla ludzi. I właśnie z myślą o ludziach powstają takie materiały, żeby informować, tłumaczyć, uspokajać, ale też czasem motywować do tego, by domagać się jeszcze lepszych rozwiązań. Jeśli uważasz, że takie tematy są ważne, zostań ze mną dalej na kanale, bo tutaj zawsze będziemy mówić o tym, co naprawdę dotyka codziennego życia. A teraz przejdźmy dalej, bo przed nami jeszcze wiele istotnych kwestii związanych z tym, jak te zmiany będą wyglądały w najbliższych miesiącach i jak mogą wpłynąć na rzeczywistość setek tysięcy polskich seniorów. Kiedy patrzymy na nadchodzące miesiące, można śmiało powiedzieć, że dyskusja o emeryturach dopiero się rozpędza. Wielu ekspertów zapowiada, że zmiany, które zaczynają się teraz, mogą być początkiem szerszej reformy, bo rzeczywistość gospodarcza wciąż się zmienia i system musi nadążać. Seniorzy coraz głośniej mówią o swoich potrzebach, coraz częściej domagają się jasnych zasad i stabilności i trudno się temu dziwić. Nikt nie chce żyć w ciągłej niepewności. Dlatego to, co dzieje się od 1 stycznia, może stać się ważnym punktem odniesienia do kolejnych decyzji. Jeżeli rozwiązania okażą się skuteczne, mogą pójść za nimi następne. Jeżeli okażą się niewystarczające, presja społeczna na dalsze zmiany będzie tylko rosła. Wielu z Was pewnie zastanawia się też, co robić teraz. Odpowiedź jest dość prosta, przede wszystkim warto być na bieżąco. Śledzić informacje, sprawdzać komunikaty ZUS, pytać, jeśli coś jest niejasne. Warto rozmawiać z rodziną, bo często to dzieci lub wnuki pomagają w zrozumieniu przepisów i spraw formalnych. Ważne, by nikt nie czuł się z tym sam. System jest dla ludzi, a nie odwrotnie, i każdy ma prawo wiedzieć, na czym stoi. Jeśli pojawią się jakiekolwiek wątpliwości, lepiej je wyjaśniać niż odkładać na później. Trzeba też spojrzeć na tę sprawę nie tylko z perspektywy pieniędzy, ale też z perspektywy poczucia wartości i szacunku. Państwo wysyła pewien sygnał, najstarsi obywatele są ważni, ich sytuacja jest zauważana, a ich potrzeby traktowane poważnie. To bardzo istotne, bo wiele osób w tym wieku czuje się niewidocznych, pomijanych, zostawionych samych sobie. Każdy gest wsparcia, każda realna decyzja, która poprawia warunki życia, daje poczucie, że nie jest się zapomnianym.
A to obok finansowego wymiaru jest równie ważne. Nie można jednak zapominać, że życie seniora to wciąż codzienność pełna wyzwań. Nawet z podwyżką wciąż trzeba planować, liczyć, rozważnie wydawać pieniądze. Dlatego tak ważne jest, aby te zmiany były stałe, przewidywalne i uczciwe. Wielu ludzi marzy o tym, by emerytura była czasem spokoju, a nie walki o przetrwanie i właśnie w tym kierunku powinny zmierzać wszystkie decyzje dotyczące świadczeń. Każdy kolejny krok w stronę poprawy sytuacji to krok w stronę bardziej godnego starzenia się. To, co przyniesie przyszłość, zależy od wielu czynników, ale jedno jest pewne, temat emerytur nie zniknie. Będzie wracał, będzie omawiany, będzie oceniany. I dobrze, bo to oznacza, że los seniorów nie jest obojętny. A my tutaj będziemy dalej obserwować, analizować i mówić o tym głośno, żeby nikt nie został bez informacji. Na koniec chcę podkreślić jedną bardzo ważną rzecz. Jeżeli jesteś seniorem, pamiętaj, że zasługujesz na godne życie. Zasługujesz na wsparcie, szacunek i stabilność. Jeżeli masz w rodzinie seniorów, poświęć im chwilę uwagi, zainteresuj się, czy wiedzą o zmianach, czy rozumieją, co się dzieje i czy nie potrzebują pomocy w zrozumieniu nowych zasad. Bo te decyzje to nie tylko polityka i ekonomia. To przede wszystkim ludzie, ich codzienność, ich zdrowie, ich spokój i ich poczucie bezpieczeństwa. I właśnie o to w tym wszystkim chodzi. Dlatego dziękuję, że jesteś ze mną i że interesują Cię takie tematy. To pokazuje, że nie jesteśmy obojętni wobec tego, co dzieje się wokół nas. I oczywiście, jeśli chcesz być dalej na bieżąco z najważniejszymi zmianami związanymi z ZUS, emeryturami, świadczeniami i sprawami naprawdę ważnymi dla ludzi, koniecznie zostań z nami na kanale. Przed nami jeszcze wiele ważnych informacji, analiz i rozmów, które mogą pomóc lepiej zrozumieć rzeczywistość. A teraz wracamy do sedna i jeszcze raz podkreślamy to, co najważniejsze, od 1 stycznia emerytury rosną, najstarsi seniorzy otrzymują największe wsparcie, a celem jest poprawa jakości życia i większe poczucie bezpieczeństwa. Jak te zmiany sprawdzą się w praktyce, pokaże czas, ale już teraz to ważny krok, o którym warto mówić głośno i jasno. Pozostańmy uważni, informujmy się nawzajem, wspierajmy seniorów i dbajmy o to, aby ich głos był zawsze słyszany, bo to oni przez lata pracowali na to, abyśmy dziś żyli w takim kraju, jaki mamy. I właśnie dlatego ta historia nie kończy się w tym momencie. Każdy kolejny miesiąc będzie pokazem tego, jak system radzi sobie z nowymi wyzwaniami i czy rzeczywiście odpowiada na potrzeby ludzi starszych. Warto obserwować, reagować, mówić o swoich doświadczeniach, bo to właśnie głosy zwykłych obywateli najczęściej wpływają na to, że władza podejmuje kolejne kroki. Seniorzy to ogromna grupa społeczna, z ogromnym doświadczeniem i mądrością i mają pełne prawo domagać się rozwiązań, które pozwolą im żyć spokojniej i bezpieczniej. To nie jest żadna łaska, to naturalna konsekwencja lat pracy, wysiłku i poświęcenia.
Patrząc na to wszystko, można mieć nadzieję, że kierunek zmian jest dobry, choć oczywiście zawsze można chcieć więcej. Ważne jednak, że pojawia się konkret, że coś realnego trafia do ludzi i że najstarsi, najbardziej potrzebujący, nie zostają z tyłu. To daje jakąś iskrę pozytywnego myślenia, nawet jeśli na co dzień wciąż jest trudno. Bo każda poprawa, nawet niewielka, może odmienić czyjś dzień, tydzień, a czasem całe życie. Dlatego trzymajmy rękę na pulsie, rozmawiajmy o tym, wspierajmy naszych seniorów i dbajmy o to, by mieli dostęp do rzetelnych informacji. A jeśli ten materiał okazał się dla Ciebie pomocny, jeśli czujesz, że wniósł coś wartościowego, pamiętaj, że możesz wracać tutaj po kolejne aktualizacje i kolejne ważne tematy. To przestrzeń, w której liczy się człowiek, jego życie i jego poczucie bezpieczeństwa. I tego będziemy się trzymać, bo właśnie to jest najważniejsze. Na zakończenie chcę jeszcze raz bardzo wyraźnie podkreślić, że ta zmiana to coś więcej niż tylko liczby na papierze. To sygnał, że temat seniorów jest wreszcie traktowany poważnie, że ich sytuacja jest obserwowana i że państwo stara się reagować. Czy idealnie? Oczywiście, że nie, bo w życiu publicznym rzadko kiedy wszystko działa perfekcyjnie. Ale każdy krok w stronę poprawy warunków życia jest krokiem we właściwym kierunku i warto go docenić, jednocześnie pamiętając, że zawsze można i trzeba walczyć o jeszcze lepsze rozwiązania. Dlatego miejmy oczy otwarte, słuchajmy, co dzieje się dalej i bądźmy świadomi tego, jakie prawa i możliwości mają seniorzy, bo świadomość to pierwszy krok do realnej zmiany na lepsze. Dziękuję, że poświęciłeś czas, aby wysłuchać tego tematu w całości, bo to pokazuje, że los seniorów naprawdę nie jest ci obojętny. Pamiętaj, że to dopiero początek większej rozmowy o przyszłości emerytur w Polsce, a my będziemy ją kontynuować, analizować kolejne decyzje i sprawdzać, co one znaczą w praktyce. Zostań z nami, bądź na bieżąco i dbaj o siebie oraz swoich bliskich, bo wspólnie możemy sprawić, że głos osób starszych będzie jeszcze silniejszy i jeszcze bardziej słyszalny. I właśnie o to chodzi w całej tej sprawie, aby nikt nie został sam i aby każdy senior mógł czuć wsparcie, bezpieczeństwo i szacunek.